Dobra, sorry, że mi przerwało. Jeszcze raz, bo ja niechcący włączyłem wyłącz. Tam jakiś samochód, to nieważne. Tutaj mamy plac zabaw. A no i tak ose żyjemy. Oj, oj, oj. Nie wiem. Zaraz się będzie zaczynał sezon pierwszy. szesnasta trzydzieści. Chyba zawsze się będą filmy pojawiać. Sezon pierwszy. Potem sezon drugi. I tak dalej idziemy do, do jakiegoś tam dziesiątego sezonu. A w każdym sezonie po pięć, cztery odcinki będą. Na razie mieszkam w bazie tej. O tutaj moja babcia. O, widzicie ten kremowy dom? O tam, gdzie te cztery są. Tak przybliżę wam, żebyście bardziej... O tu gdzie się cztery te kropeczki. To moja babcia mieszka. Babcia Pola. Świetlica. Teraz zobaczymy. Przechodzimy przez jezdnię. Plagi właśnie są. Teraz zobaczycie. O, chyba. Idziemy właśnie na plac zabaw.
Co ty nagrywasz?
Jeszcze na razie to tak.
Nagrywaj.
A ty mi nie przeszkadzaj, wiesz?
Ty taki
A tutaj Jasio jest. Mój młodszy brat.
Jaki Maciek?
Młodszy! Jesteśmy właśnie na placu za...
Biuro!
O Jezu, daj mi to. Jedyne pióro na świecie, które znalazł ja.
Co to za biuro?
Wybaczcie, że idę na plac, bo u nas przed chwilą deszcz i burza była. Mokry bardzo piasek jest. O, jaka woda. Patrzcie. Lody. A tutaj kałuża. Ten film jest trwał, początkowy to by... Nie wiem ile, ile się da, tyle będzie trwał. Bo właśnie o tutaj na tym boisku trawnym jeden minus, że tutaj bramek y, nie zrobili. I tych linii, gdzie rzut karny, gdzie rzut wolny, gdzie rozpoczyna się początek. To, są, to jest ten jedyny minus, że tutaj nie ma.
O, tutaj krzaki. Tutaj raz ducha zobaczyłem w tych krzakach. Wierzcie, ja tutaj nie lubię chodzić do tego krzaku. O, ja się już pobiegł.